Marcin Bosak poszedł na komendę po biciu, nowy świadek zaskoczył zeznaniami. Polscy celebryci wielokrotnie w przeszłości padali ofiarę wyludzeń i oszustw, ale pobicie to zupełnie inna sprawa. Dlatego tak bardzo szokujące dla wielu z nas były wieści o incydencie, którego ofiara padł w piątkowe popoludnie Marcin Bosak. Popularny aktor poinformował na swoim Instagramie, że został zaatakowany i pobity przez kierowcę znanego przewoznika samochodowego. Mężczyzna miał najpierw prawie potracić syna Bosaka, a następnie zareagować na protesty gwiazdora agresja. Wraz z grupą kilku innych osób podobno stłukł Bosaka. Zaledwie kilka minut po tym incydencie artysta informował o całym zdarzeniu na swoim Insta Stories. Na jego twarzy było widać wyraźne obtarcia i opuchliznę. Oprócz poinformowania swoich fanów Marcin Bosak skorzystał też z okazji, by skrytykować ślamazarne działania policji. Od momentu zgłoszenia sprawy czekali już bowiem pół godziny. A żaden radiowóz nadal nie pojawił się na miejscu. Jeszcze tego samego wieczoru aktor pojawił się na komendzie, by złożyć zeznania. Ponownie zaapelował też do tej samej firmy ze słowami: zatrudniacie przestępców i bandytów. Jestem na policji teraz, będę składał zeznania. Zatrudniacie bandytów. Rzecz w tym, że w ciągu zaledwie kilkunastu godzin od tamtego nagrania Bosak zdarzył całkowicie zmienić swój punkt widzenia. Stało się tak za sprawa sprawnego działania służb ścigania i pojawienia się nowego świadka, który podobno widział całe zdarzenie. Pytanie, jak wielkie było zdziwienie Marcina Bosaka, gdy dowiedział się, że ten człowiek wskazał jako podejrzanych pracowników konkurencyjnego przewoznika. Wyszedłem własnie z kolejnego przesłuchania. Na Opaczewskiej jest komenda, gdzie rzeczywiście panowie i panie policjantki działają świetnie. Zdaje się, że się udało już jednego ze sprawców ustalić. Ale własne słowo wyjaśnienia, świadek, który widział całe zdarzenie, powiedział, że to nie był kierowca, tu nazwa przewoznika, przyp. Red, a kierowca, a nawet kilku kierowców, firmy, konkurencyjna aplikacja, przyp. Red, wyjaśnił Bosak w wideo. Myślicie, że sprawa szybko znajdzie swój kres?